Siemaneczko wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku z bunkra złomiarza u Jacka Recyklera. I co? No byłem na złomowichu. W zasadzie wczoraj też byłem, tylko że tam yy, jakieś tam trochę elektroniki, jakieś parę pierdołek, to nie było sensu tego pokazywać. Pokażę to wszystko w dzisiejszym odcinku. Raport. Jakiś raport z bunkra? <laughs> Raportu nie ma, ja dalej sobie, dalej sobie dłubię te styczniki po trochu, po trochu. Yy, no nie wiem, o czym mówić. Yy, przekopałem, przekopałem tu trochę rzeczy, odnalazłem, odnalazłem kilka rzeczy, których <laughs> szukałem. Jakieś tam tablice emaliowane, jakieś pierdołki, których szukałem. Też tam dla kogoś, nieważne, mniejsza z tym. Yy, jest fantów, powiem wam, jest tak jak lubię najbardziej, zobaczcie. <laughs> Tak jak lubię najbardziej, czyli jest dużo i jest urozmaicenie. Yy, od elektroniki, przez narzędzia, po totalne czasami pierdoły, które ja biorę. Być może, no nie pamiętam już sam, <laughs> być może jeszcze coś zostawię u siebie. Przynajmniej na razie widzicie, ile widzicie, ile ja tego u siebie zostawiam, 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 odkładam, zostawiam, ale spokojnie, w tym, w tym moim <laughs> głupim szaleństwie jest metoda, wiem, co chcę zrobić. Wiadomo, no chciałbym kiedyś mieć, nie wiem, jakby to powiedzieć, swoją izbę pamięci czy coś takiego, <laughs> ale to swoją drogą, najpierw trzeba zgromadzić y, towar <laughs> i oczywiście fundusze, bo to w tym kraju nie ma nic za darmo. No, no za darmo to tylko boli gardło, ale dobra, co by tu wiele nie pieprzyć głupot, przejdźmy sobie do podsumowania. I zacznę sobie od wczorajszych fantów, żeby było tak <laughs> powiedzmy po kolei, widzicie, na kolanach przed, przed wami klęczę. Komputer był, to wiadomo, to z napędu C D, to też tam z C D, yy, to błotniczkę małą, z, <laughs> oczywiście w gratisie, w gratisie <laughs> mamy zielony towot, <laughs> można sobie, można sobie <laughs> natłuścić ręce, żeby się ślizgało lepiej. Dobra, lecimy dalej. Yy, nie podlewaczka, tylko yy, oliwiarka. To trafi <laughs> ładnie, ładnie natłuszczona, trafia na półeczkę do kolekcji z moimi oliwiarkami. Mam już chyba ze trzy. Mam już chyba ze trzy. Nie, to nie było, to nie było mądre. Mam ze trzy. Mam ze trzy sztuki chyba, czy cztery. To niech tam sobie są. Yy, to tu mamy jeszcze yy, dłuto z drewnianą rączką. Mówię, i ten cały był, cały komputer, płyta główna. Yy, tu jakieś ustrojstwo do tego było. Action, action, <laughs> action player. Coś takiego, ale złocone piny to tam trafi do kogoś. Mniejsza z tym do kogo, nieważne. Siodełko.
Rometowskie, oryginał Romet, zakurzone, ale zaraz się, <laughs> zaraz się natłuści, będzie się świecić jak psu jajca, także jest fajnie. Yy, nie wiem, to chyba raczej nie jest oryginalna narzędziówka, ale coś mnie tam, mnie tam coś w środku lata i trzeba zobaczyć, co tam jest. Nie ma oryginalnego tutaj, powinno być taki plastyczek do odkręcania. Także no problem. Problem, ale ja tam widzę kasiorę. To było pęknięte, ja tego nie połamałem. Ktoś oryginalny. <laughs> Oryginalny zestawik. Oryginalny zestawik kluczy. Świetna sprawa. Nie wiem, czy to też było w oryginale, ale jest, zobaczcie, cały zestaw oryginalnych kluczyków. Ścierkę zabieram, nawet ten śrubokręcik. Co ja mówię, że to dorabiane, a to jest oryginał rowerowy. Świetna sprawa, no szkoda, że jest złamane tutaj zamknięcie. Siodełko w bardzo dobrym stanie, naprawdę nigdzie nie jest pęknięte, nigdzie nie ma żadnego uszczelbienia. Tu może jakaś <laughs> mapa do skarbu, ale nie, to służyło do tego, to tak jakby wiedzieli, że Jacek ma jakieś głupoty w zanadrzu. <laughs> To było, to powiem wam, to były poniedziałkowe skarby. Siodełko dla mnie tutaj króluje i wygrywa razem z tą narzędziówką i z narzędziami. Mówię wam, świetna sprawa. Taki, taki szczał. I teraz sobie przejdźmy do fantów dzisiejszych, czyli <laughs> nie wiem, co dzisiaj <laughs> mamy, chyba wtorek, wtorkowych fantów, yy, widły do kopania. Yy, wszystkie, które miałem poprzednio, wszystkie się sprzedały, także ja nie mam żadnych wideł u siebie, to będą pierwsze. Chciałem, ja dużo nie chciałem, chciałem po piętnaście złotych, po piętnaście złotych za widełki. Facet kupił ode mnie wszystkie, zapłacił mi po dwadzieścia, <laughs> także co tu narzekać, oby takich klientów było więcej. Fajna sprawa. Yy, uchwyt, uchwyt do stodoły, odsunę was, bo się trzęsiecie. <laughs> Uchwyt do stodoły, do jakichś wrotów. Yy, co tu jeszcze mamy? Ja to mówię, oprawka na znicza, czy na jakąś doniczkę, bo kilkukrotnie już znajdowałem takie różnych wzorów. Jest to żeliwo, to można <laughs> wstawić na przykład flaszkę, czy coś takiego. Fajna sprawa, lubię takie rzeczy. Yy, była też dziś oczywiście elektronika, bo to, to musi być zawsze. Kliniok. Klin do łupania drewna. Powiedzmy, no oczywiście używany, ale powiedzmy, że jeszcze, jeszcze w bardzo dobrym stanie. Co to jest? Kuźnia. No nasz polski, nasz polski, <laughs> polski klin. Klin jak klin, to tam wiele nie ma co tu opowiadać. Jeszcze jedna elektronika. Zobaczcie, co mam fajnego. Kolejną <laughs> Kolejną lampę w stylu, jak to mówić, vintage. Tu coś ma zaizolowane, plaster, <laughs> plasterek naklejony, pewnie ma jakieś kuku tutaj, to później sobie sprawdzę. Yy, uchwyt do stołu, do ławy, do biurka, do maszyny, do czegokolwiek. Bo takie były przy tokarkach, przy tokarkach, przy frezarkach, ale później trafiały na biurka. Fajna sprawa, fajny design. Ja uwielbiam. Nie wiem, co one mają w sobie, te stare lampy, ale ja je uwielbiam i po prostu <laughs> uwielbiam i doceniam. Taki jestem. Nie wiem, czy ktoś jeszcze tak ma <laughs> takiego pierdolca. <laughs> Hak klucz, rur hak, czy coś takiego. Klucz do rur. Yy, powiedzmy, że jest w stanie dobrym. To tylko jest tutaj zapchane syfem te zęby do oczyszczenia, ale to można też przecież przefrezować, przeszlifować, fleksem naciąć czy pilnikiem. Zajebisty klucz będzie. O, sorry, nie będę już tak robił. Yy, kwiatuszek to ja zawsze zabieram. Tu zobaczcie, mam też coś fajnego. Przystawkę. Przystawkę Celmy Poland. Yy, czy działa? Wydaje mi się, że tak, bo co tu się mogłoby popsuć? Łożyska tam nic nie, nic nie stuka, nic nie puka. Czyli mamy przystawkę Celmy. No to kupka rośnie. Yy, to nie wszystko. Jest trochę drobnych narzędzi. Oczywiście nie mogło zabraknąć u mnie młotków. To to rzecz, powiedzmy, codzienna, bo na każdym prawie wypadzie u mnie młotek albo siekiera. Dzisiaj siekiery nie było, ale za to jedna cenka, jedna cenka, <laughs> cenka do imadła. <laughs> Jedna, no reszty nie było. Mam trochę tych męskich, <laughs> jakby to powiedzieć, męskich gwintowników. Mę, męskich gwintowników. W zasadzie kilka, no dwa. Dwa, było ich więcej, ale te się wydają być bardzo ostre. To, że on jest tutaj przykorodowany, to nie tym się gwintu nie robi, tylko tą stroną. Także <laughs> dwa, powiedzmy, męskie. Dwa męskie i cztery, i cztery żeńskie. Bo wiecie, to jest, <laughs> jak mi tu ktoś kiedyś powiedział mądrze, ja zawsze myliłem gwintownik z narzynką, a to mi powiedział, że narzynka jest damska, <laughs> a gwintownik jest męski. Wiecie dlaczego, nie? No bo to jest męski, ten jest damski <laughs> otworek i <laughs> wiecie, o co chodzi. <laughs> Dobra, to było tyle w temacie. Mikrometr. Jest brudny, jest, nie chcę ruszyć, <laughs> nie wiem w zasadzie czemu żem go wziął, ale no wziąłem taki, taki język jest, to nie było drogo, to nie było drogo. Yy, Tu jest fajna rzecz, fajny nietypowy klucz, jak ja to mówię, ten nie do użytku, tylko gdzieś do, do ozdoby, do warsztatu, garażu, Ludzie nawet wieszają w, w domach. Możecie sobie znaleźć stronę w internecie Muzeum Starych Narzędzi. Tam sporo trafiło, sporo narzędzi trafiło tam ode mnie do tego muzeum. Ja jak czasami tam przeglądam te strony, to <laughs> dostrzegam swoje rzeczy, swoje rzeczy, które ja znalazłem. Także fajnie, że takie rzeczy trafiają też do muzeów. I kipielniczkę, kipielniczkę P K P, ameliniowa, do oczyszczenia, do oczyszczenia i będzie elegancja Francja. Ja już ich w swojej karierze trochę znalazłem, <laughs> czyli ktoś trochę wagonów <laughs> rozkradł. No i co? I naczynkiem, <laughs> naczynkiem zbiorczym kosz. Ale ten kosz będzie miał przeznaczenie. Ja już wiem, do czego on posłuży. Jeżeli mi się uda nakryć tym gąsior do wysyłki, to będzie fajna sprawa. Kubka, kubka klamotów jest. Ja bardzo zadowolony, bardzo zadowolony z siodełka, zadowolony z przystawki do celmy, z lampy, z popielniczki, <laughs> z elektroniczki <laughs> i ze smarów. <laughs> Smarów nigdy za dużo na rękach, niech się smarują. Dobra, wiele nie przedłużając, trzymajcie się, do następnego. Hejo.